Witam, kochani, witam. Aloha z Maui. Tutaj z kolei jesteśmy jeszcze dalej i dalej na południe, więc krętymi drogami przecudne widoki. Jesteśmy, gdzie są przepiękne stare drzewa. Patrzcie tylko na te korzonki, <laughs> a na te rozgałęzienia. Jakie silne, mocne. Tam też. O proszę. Co tu pisze? Figa. Ornamentalna figa. Nie wiadomo, skąd się wzięło. Ale tylko popatrzcie na to. Wow. No, nieźle rozrośnięte, nie? Nieźle rozrośnięte. No i tutaj próbuje się wina, gdzie jesteśmy. Idziemy dalej, proszę kochanej wycieczki. Tam kiedyś robiłam sobie zdjęcie przy tamtym olbrzymim drzewie. Do tego też podejdziemy. Ono z daleka wygląda mniejsze, ale to jest olbrzym. Ale to jest olbrzym. Idziemy prosto z mostu, kochani, tak? Proszę bardzo. Tutaj jak to wygląda. No i popatrzcie. Wow. No, przepiękne te drzewa są. Stare, stare, stare. Tak. A więc
What is it? Yeah, it is.
to jest to, co pisze tutaj.
It's a Russian cockroach.
I to jest właśnie to drzewo, patrzcie.
What in the world is a barbecue with a
Z bliska już teraz. Tak to wygląda. I dotkniemy, jak to ja zwykle lubię dotknąć. No, ciekawe bardzo. Olbrzymie i ciekawe. Idziemy dalej. Tu jest kolejny olbrzym. Macie tam osobę. Jak wygląda mało w stosunku do tego drzewa.
Rozgałęziony olbrzym. I to jest kolejne, takie jak te poprzednie. Też idzie bardzo, bardzo, bardzo <laughs> wysoko. Jest jeszcze tam, to jest ciekawe. Nie wiem, jak to będzie widoczne, bo niby jest domek, jest kominek. Domek, kominek. Pewno piec do ogrzewania i tak dalej. Z dawnych czasów. Co jest zawsze czarujące, co stare. No i to drzewo też nie jest młodziutkie, słuchajcie. Z drogi, jak jechaliśmy, to widać było, że to olbrzym. Nie wiem, czy można tu wejść. Wiecie co? Chyba można. Coś mi się tak wydaje.
Your soul.
So you have Don's taste and you have my taste.
Okej. Więc zaraz zobaczymy. Old Jail. O, to stare więzienie. O, jeszcze lepiej. Okej.
Oh, nice.
O, to jest bar. Dzisiaj. Bar. O, to może testowanie win.
Were we joining the tasting, private tasting as well? Okay, so we got a private tasting going on here just at the moment.
No, but... Oh, I'm sorry. Okay.
All right, so I got some glasses for you. Then we're doing sparkling right now, okay? So we're gonna get some sparkling wine. You guys are
Czyli mają prywatne próbowanie wina. No i to jest to, czy ona się pytała, czy ja jestem częścią tej grupy. Więc popatrzymy na drzewo. Patrzymy na drzewo. Okej, kochani. Myślę, że czas odnaleźć mi syna i spróbować wina, które robię tutaj właśnie na Maui. Okej, Błażejek tam jest. Także, kochani, jeszcze dotkniemy tylko tego cudownego drzewa. Jeszcze dotkniemy tego. O, aż nabieram, kochani, nabieram mocy od tego drzewa. A wy możecie razem ze mną i tak prosto w chmury. I korzeniami w dół, czyli jednym słowem uziemiamy się. Już czuję się lepiej. Do zobaczenia. Aloha.